Dzień dobry, witamy Państwa na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Cotygodniowy raport zaczynamy od angusów. Angusy zeszły już z kwatery, na której robiliśmy podczas ostatniego raportu bale grazing. No a teraz próba karmienia naszego Bongo marchewką. Bongo jest nadal nieufny. Przynieśliśmy kilka marchewek, żeby zobaczyć, czy on będzie chciał wziąć, ale nie. Krówki są mocniejsze. O, masz jaki język. Język taki duży, o. Ale nie ma.
Masz, Bonguś, masz.
Bongo nieufny. A krówki przybiegły zobaczyć, o, coś tu smakowitego dają. A ode mnie Bongo weźmiesz? Nie no, krowy go zasłoniły. Chłopak nie może się przecisnąć przez tłum. Od ostatniego raportu niewiele się zmieniło. Jeżeli chodzi o angusy, nic się nie urodziło. W dalszym ciągu czekamy na porody. Do porodów jeszcze troszkę. Myślę, że jeszcze z 2 tygodnie. Fenka. No masz, masz, Fenka, tak. O, ty byś chciała. Wszystko. Fenka da się pomiziać. Fajna krówka. No a wszystkie oczywiście chętne na marchewki. No masz, Fenka, masz. W sumie przyniosłem marchewki dla Basi, ale Basia cwaniak przeskoczyła przez rów i siedzi sobie z drugiej strony rowu, na nic nie zwracając uwagi. O, Fenka poczuła pastucha. Za bardzo się wychyliła i jednak kopnęło. No masz, Fenka, masz. Dasz się dotknąć? Dasz, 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 dasz. No, podotykacie się. A, nie ma tyle marchewek. Tu jeszcze marcheweczka. Stado objedzone. Wczoraj przywiozłem mi troszkę słomy. Dawno słomy nie miały. Cały czas tylko są na sianie. No i stęskniły się za tą słomą i rzuciły się na nią bardzo mocno. O, Karola tam próbuje Basię zawołać marchewką. <laughs> Ale Basia chyba woli trawkę z drugiej strony rowu melioracyjnego. O, krówki poprzychodziły. O, Fenka. Jeszcze chcesz? Jeszcze? Nie mam nic, zobacz. Tak lubicie marchewki? No masz. O, Basia nie chce przyjść. Jak wejdę tam z marchewkami, to po prostu one się na mnie rzucą. No spróbujmy.
Czy się na mnie rzucą? Czy pozwolą mi wejść? Basia! Chodź, Basieńka! O, już amatorzy słodkich marchewek biegną. Fenka, nie mam już marchewek. Już nie mam. Mam ostatnią tylko. <laughs> Całe stado przyszło.
Nie dla was.
Nie mam już. Nie mam, nie mam, Fena, nie mam już marchewek. Patrzcie, jak się fajnie wokół w stosunku do mnie ustawiły. Tak się ustawiają w koral, jak próbują przegonić jakiegoś intruza. Nie mam. Zobacz, nie mam tu już. Fena, Fena, nie mam już. Już nie mam fenka. No.
Zabieraj ten język.
Spokojne angusy. Robią dobrą robotę na polu. Zaraz się przyjdziemy, zobaczymy. O, fenka. O co? Ty też chcesz? Coś chcesz? Coś chcesz? Nie mam. To moja dłoń. Dostały teraz nową kwaterę. Tutaj mieliśmy trochę jeżyn. I chciałem, żeby krówki zmasakrowały te jeżyny i robią naprawdę dobrą robotę. Wyjadają co się da. <laughs> Kamera jest nie do jedzenia. Fena. <laughs> To trochę się z tobą podroczę. Dawaj. Basia sobie stanęła i wyjadła trawkę z drugiej strony. Mądra krówka. Reszta się bała przejść przez rów. Ona przyszła i trawkę wyjadła z drugiej strony. Wyczyściła przy siatce. Tak zawsze znajdzie się jakiś taki odważny osobnik, który dobrą robotę też tam zrobi. Mają poukładane jeszcze belki siana. Powoli, powoli wszystko wyjadają. Są już tutaj od poniedziałku. W tej chwili dałem im do woli, mają się po prostu napchać porządnie przed wyjściem na pastwisko na trawkę. No, nie mam nic. Także wybierają sobie dużo sianka, słomy. Mają się po prostu tutaj najeść. Zostało nam siana, jeszcze zostało nam 50 belek siana i 50 belek słomy. Także dobry rok, jeżeli chodzi o wypas na razie, bo dużo nie żeśmy nie zużyli. O, przeszła Basia? Basia przeszła. Pójdziemy do niej zobaczyć. A, przeskoczyła chyba przez rów.
Tu stoi jej mama, piękna krówka, szefowa naszego stada. A tu nasza Basienka. Cześć Basienka.
A ja nie mam.
Przeszłaś sobie. Piękna krówka będzie w przyszłości. No, mam dla ciebie jeszcze jedną marchewę. Masz taką dużą. Specjalnie dla ciebie. <laughs> Nic już nie mam. Nic. Uciekać. Muszę się wycofać, bo mnie tutaj stratują zaraz. Ogólnie to one są objedzone, ale na słodycze każdy zawsze ma ochotę, żeby sobie coś słodkiego zjeść, a marcheweczki dla nich to są super, super słodycze. To szefowa naszego stada. Najładniejsza krówka w stadzie. No, krówki się wycierają o co tylko mogą. Efektem tego są powalone tutaj brzozy. Niektóre brzozy nie były zbyt silne. No i krówki je popowalały, także w ten sposób też czyszczą nam pastwisko. To jest takie pastwisko z drzewostanem. No ale to pokazuje po prostu, że nie zawsze ten drzewostan daje radę przy ciężkich zwierzętach i następują o takie upadki. Że w Polsce w tej chwili widzę, że toczy się dyskusja o agroleśnictwie. No to tutaj przykład, że przy dużych zwierzętach jest ciężko do utrzymania takie agroleśnictwo. Trzeba by było to wszystko razem odgradzać, jakoś po prostu chronić te drzewka. Zwierzęta po prostu takie jak krowy, przychodzi okres wiosenny, wycierają się o cokolwiek mogą i doprowadzają później takie drzewka do upadku. No, chciałem pokazać, jak fajnie też sity mi tu masakrują. Sity bardzo nie lubią przydeptywania. No i tutaj właśnie był taki kawałek pastwiska, gdzie mi dużo sitów rosło. I tak wygląda akcja walki z sitowiem. Ustawiam belki siana w miejscach, gdzie takie sitowie porasta i później angusy robią świetną robotę. No, krówki za mną chodzą. Myślą, że dostaną jeszcze troszkę marchewki. No ale nie dostaną, bo nie mam. O, tutaj chodząc sobie do wiatki, krówki po prostu takie sitowia, takie miejsca mocno zadeptują. Specjalnie im w takim miejscu zrobiłem korytarz przepędowy, jakby korytarz dojścia do wiaty, do lizawek i one po prostu przechodząc Robią robotę. Tu już im poustawiałem następne belki z boku, w miejscu, w którym też porastają sitowia, porastają jeżyny. I jak tutaj to wszystko zmasakrują, jak będzie to gotowe, no to tutaj wejdą i znowu zrobią taką fajną robotę. Oczywiście chodząc zostawiają swoje odchody, zostawiają swój mocz, także wzbogacamy w azot tą kwaterę właśnie w tych miejscach przepędowych, dzięki czemu później mamy no, znacznie lepszej jakości ziemię, a co za tym idzie znacznie lepszej jakości ruń pastwiskową. Raciczki po prostu krów, one jak chodzą, to proszę, zobaczcie, to się ziemia ugina, ziemia zostaje po prostu poddana naciskowi. No i te niedobre rośliny, które my nie chcemy, tak jak sitowie porastające tutaj, zostaje przez nie wykończone. Sitowie nie lubi takiego nacisku, nie lubi po prostu być przedeptywane i właśnie ten efekt tutaj wykorzystuję. Właśnie takiej dbałości o pastwisko. No. Krówka woła, dajcie mi słodycze. A tych słodyczy już tutaj nie ma, bo już dostałyście. Niezadowolony. No, to tyle, jeśli chodzi o angusy i możliwości ich wykorzystania w pracy nad pastwiskiem. Taką oto dobrą robotę tutaj robią. Teraz przejdziemy się do ogrodu. Będę mógł pokazać w ogrodzie, jak wykorzystujemy znowu kurki do tego, żeby dbać o ogród. O, stado idzie za mną, myśli, że dostanie jakąś fajną rzecz. Ale nie dostanie, bo nic fajnego tutaj nie ma. <laughs> Myślę, że idą na trawę. To nasz Bonguś. Pięknie rozrósł się byczek, pięknie się rozwinął w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Widać, osiągnął dojrzałość, nalał karczycho, nabudował je. Zad mu się też fajnie, fajnie rozszerzył. A wszystko to... O. Krówki niezadowolone, że nie idą na zielone pastwisko. Widzą zielonkę. No, o, przybiegła nawet Basia. No cześć. Cześć, Basienka. Całe stado się zebrało. Myśli, że coś ciekawego dostanie. Ale nie dostaną, bo nic nie ma ciekawego. Bonguś mi bokiem stanął. Co ty, Bonguś, chcesz mnie atakować?
Maluchy biegają. <laughs> Proszę, jaka wściekłość krów. No dobra, ja już tutaj to zostawię, nie będę już się wkurzał swoją obecnością. Niech one sobie tutaj wyją. A ja się przejdę do ogrodu w tym czasie. Zobaczycie, kurki naprawdę fantastyczną robotę mi tam zrobiły. Oczyściły. Dzięki czemu teraz będę mógł wpuścić świnki, żeby wybrały mi perz. I jak świnki wybiorą mi perz, to będę mógł zacząć tam siać. Mają być jeszcze przymrozki, więc jeszcze jest czas na to, żeby tutaj siać. Ale już niedługo, niedługo po zimnych ogrodnikach zrobi się idealny ku temu czas. Zobaczcie, jak pięknie wyczyściły bedy z górnych części wszelkich chwastów, których my tutaj nie chcemy. No i dzięki temu w tej chwili będę mógł wrzucić tutaj tą korę, którą planuję wrzucić. Wpuścić świnki, żeby wybrały perz, wybrały wszelkie korzonki, później tylko zgrabić, wysypać górną warstwę urodzajnej ziemi, jakiegoś torfu lub coś takiego. No i ogród będzie gotowy. Zaczynają nam puszczać drzewka, widać, że się poprzyjmowały i zaczynają nam puszczać kwiatki, zaczynają puszczać liście. Niechybny efekt wiosny. Mamy do wymiany tylko jedno drzewko. Jedna śliwka zasadzona w zeszłym roku nam się nie przyjęła, a reszta rodzi nadzieję, że będzie tutaj naprawdę bardzo fajnie. Także za niedługo zaczynamy pracę w ogrodzie. Na pewno będę zdawał relacje z tego, co to się u nas dzieje tutaj. Kurki stąd wywędrują, kurki nie będą już tutaj potrzebne. Pojadą, pójdą do kurników, do nowych kurek. Prawdopodobnie. Tak samo gąski, perliczki trafią tam. A tutaj zaczniemy już rozwijać pracę, jeżeli chodzi o właśnie ogród. U króliczków nowe króliczki, które się niedawno urodziły, nabierają już większej odwagi. No ten to już jest wielkolud tutaj. O, <laughs> wcina. Zobaczcie, ładny, ładny duży króliczek. Ci, co lubią króliki, to będą pewnie zadowoleni, że coś u mnie takiego się pojawiło. Wczoraj wiem, że moje dziewczyny tutaj sprzątały i dopuszczały resztę. O, proszę, te też już są coraz bardziej odważne. 5 ich jest. Także mama dała radę je pięknie wychować. O.
Boją się kamery. Urodzony w tym samym czasie, tamten dwukrotnie bardziej przyrósł, no ale był sam. Także miał większą dawkę mleka do tego, żeby się rozwinąć. A te były dopuszczane, bo tutaj się po prostu nic z nich nie działo. Zobaczymy, może to coś da i coś się tam urodzi jeszcze. Ale i tak fajnie, że w tym roku coś nam się urodziło. Mangalice bez zmian, jeśli chodzi o naszą farmę. Za niedługo będzie tutaj też robiona reorganizacja. Czekam na sprzyjającą pogodę. Chcę tutaj wyczyścić. W złomku założyłem już łyżkę. Powoli będę po prostu czyścił wszystkie nasze kwatery. Między innymi tą kwaterę dla mangalic też będę czyścił. Wybierał będę tutaj ten obornik. Pójdzie niedługo na pole, ale o tym za chwilę. Nasze kuski. Czekamy na ostatni wykot. Myślałem, że już się wydarzy do tego raportu, ale jeszcze się nie wydarzył. Fruzinka jeszcze cały czas chodzi z brzuchem. Ona tutaj stoi, ta biała kuska. Także na razie jeszcze nie urodziła. A reszta dostały dzisiaj, widzicie, gałązki. Poobcinaliśmy im troszkę gałązek sosnowych. Zobaczcie, jak wyjadają razem z korą do białości. Także lubią to, dobrze to na nie wpływa. Też. O, kamerka mi tutaj coś szaleje. No, także widzicie, są jeszcze zainteresowane objadaniem tych gałązek. U Stasi bez zmian. Stasia się jeszcze nie ocieliła. W ostatnim raporcie popełniłem błąd. Powiedziałem, że Stasia była inseminowana 6 czerwca, co nie jest błędem, znaczy nie jest fałszywą informacją, bo owszem, była inseminowana 6 czerwca, później była poprawka 6 lipca, także miesiąc po miesiącu, bo pierwsza inseminacja nie za wiele pomogła, ale mam takie uczucie, że ta druga inseminacja też nie za wiele pomogła. I chyba mogło nastąpić coś takiego, że po prostu Stasia została pokryta wewnątrz stada, w którym biegała, kiedy my byliśmy ją kupić. Jak ją kupywaliśmy, to Stasia na wybiegu biegała z innymi krówkami oraz z jednym z byczków, które ten właściciel miał, i przypuszczam, że jednak patrząc na to, że jeszcze się nie ocieliła, Że to pokrycie mogło nastąpić nie z powodu inseminacji, tylko z powodu towarzystwa byczka, z którym biegała. Także w tej chwili jest wielka niewiadoma, kiedy tak naprawdę Stasia się ocieli. Ma widać zapędy do tego, żeby to wycielenie nastąpiło. Buduje wymię powoli, buduje swoje narządy rodne. No ale to wszystko nie ma spójności jakby z momentem inseminacji, także mam wrażenie, że tutaj inseminacja niewiele dała i nastąpiło naturalne krycie z byczkiem, z którym po prostu biegała w stadzie. Jak myśmy ją kupili. Ta krówka nadal jest tutaj na przerwie wakacyjnej, troszkę nabiera tej masy, my widzimy już takie zmiany w niej. Także troszkę to lepiej wygląda. Dzisiaj Stasia była w gabinecie odnowy przez chwilę. Moja żona ją wyczesywała. Zobaczcie, jak to wyglądało. Normalnie w gabinecie kosmetycznym. Stasia, wyciągniesz szyjkę? Jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz? A, pod szyjką dobrze, nie? Odwiedziny Stasi w gabinecie odnowy. Stasia jest w gabinecie odnowy. No także troszkę żeśmy wyczesali tutaj Stasię, żeby ona lepiej wyglądała. Jeszcze chwilka wizyta u kurek naszych. Kurki coraz lepiej noszą jajka, wchodzą w coraz większą nieśność. W tej chwili, mimo tego, że te kurki nie są zbyt długo u nas, utrzymujemy nieśność na poziomie około 60% i się zwiększa. Praktycznie codziennie doliczamy się nowego jajeczka, także mamy nadzieję, że niedługo wejdziemy w tą taką nieśność 80%, która jest tak naprawdę maksymalną, którą możemy osiągnąć w tego typu hodowli, w takim stadzie. Zobaczcie też, tu widać kwatery, jak pięknie odpowiadają na wizytę kurek. Ta kwatera tutaj już się zazieleniła. Kurki zaczęły być tutaj około no, 5 tygodni temu chyba. No i swoje przejścia zaznaczają pięknym odrostem trawy, regeneracją tej trawy. Także coraz, coraz lepiej to wygląda, jeżeli chodzi o naszą tutaj taką małą hodowlą kurek. Angusy, widząc mnie, przeszkadzają mi jak tylko mogą w nagrywaniu filmiku. No, kurki weszły na kwaterę 3 dni temu i zobaczcie w ciągu 3 dni, jak one mocno powyjadały tutaj. Praktycznie kwatera nadaje się do zmiany. No i ta zmiana nastąpi prawdopodobnie jutro wieczorem. Przeprowadzimy je na nową kwaterę. Dzisiaj im tylko rozszerzyliśmy, żeby tutaj z boku siatki miały jeszcze dostęp do zielonej trawki, także troszkę porozszerzaliśmy, zrobiliśmy taki obły kształt w obydwu kurnikach, przy obydwu siatkach, żeby one po prostu mogły mieć dostęp jeszcze do zielonej trawki i z tej trawki korzystać. No, muszę powiedzieć, że te strachy chyba rzeczywiście dają radę. Nie tracimy kurek na żadne z drapieżników lotnych. Przestawiamy co jakiś czas pozycję tych strachów, aby dokonywać takiej zmiany, przeniesienia, żeby ewentualne dzikie ptactwo obserwowało jakieś tutaj ruchy. No i to na razie się sprawdza. No, zobaczymy dalej. Moja żona ciągle powtarza, że prawdopodobnie ten szkodnik, który nam te kurki wybiera, jeszcze nie przyfrunął. No a ja się łudzę nadzieją, że to po prostu zadziałało i że swoją robotę robi. No zobaczymy. Na razie obserwuję pozytywny odzew, jeżeli chodzi o zakup tych manekinów. Kurek nie tracimy, kurki niosą, są spokojne, niosą jajeczka. Czegoś więcej trzeba, jeżeli chodzi o taką hodowlę. No angusy myślą, że pójdą na trawkę, a ja im tyle pięknego siana i słomy wczoraj porozstawiałem, a one ciągle, ciągle myślą, że pójdą na trawkę. Trawka jeszcze nie urosła, są zimne noce, nie ma tego ciepła, które jest potrzebne do dobrego wzrostu trawki. Mamy dużo wilgoci w ziemi, tej nie brakuje, natomiast brakuje ciepłych nocy, ładnej pogody, dużo słońca, żeby ten proces fotosyntezy mógł dobrze przebiegać i aby trawka mogła dobrze rosnąć. Stasia patrzy z zaciekawieniem, co też angusy wyrabiają, że tak stanęły, ale się nie odzywa.
No i na koniec jeszcze taka mała niespodzianka. Specjalnie idę tak wzdłuż całej farmy. Chciałem Wam pokazać pewną nowość na naszej farmie. Tu kuski wyjadają sianko. Wczoraj dostały nową belkę i widzę, że już zielone sianko troszkę jest porozwalane wzdłuż tego paśnika, ale one to wyjadają później. Oczywiście nie wszystko, ta warstwa się tam zbiera, jeżeli chodzi o siano wokół tego paśnika, ale nie ma tego złego. Zawsze wykorzystamy to na nasze pola. No i teraz właśnie niedługo zacznę wybierać obornik. Mamy trochę tego obornika do wybierania, bo u krów, tam gdzie była Basia i Stasia, we wiatkach, a je będę wybierał dlatego, że udało nam się kupić kawałek ziemi. Dokupiliśmy tutaj tak zwany trójkącik i tak będziemy nazywać tą naszą kwaterę. Graniczy on w tej chwili z granicą naszej farmy, także mamy sąsiadujące pole. Tutaj takie zielone, tam w oddali widać belki siana i słomy. Także te belki leżą jakby na granicy. I udało nam się dokupić. Nie jest to duża powierzchnia, 0,7 hektara, ale zawsze kawałeczek więcej. I tutaj na tej powierzchni będę chciał eksperymentalnie posiać kukurydzę w tym roku. I zrobię to w taki sposób, że przygotujemy, no to ta ziemia nie była uprawiana, porasta ją dość dużo różnych chwastów. I co będę chciał zrobić, to po prostu wsiać w to kukurydzę i przykryć to słomą, żeby zmulczować wsianą kukurydzę tutaj i zobaczyć po prostu jak to podziała. Przygotuję troszkę to pole, wsieję kukurydzę. Obornik, który będę zbierał, też pójdzie na to pole, a później pójdzie mulcz w postaci słomy, którą tam mam zgromadzoną, i wysypię to wszystko słomą. I zobaczymy, jak też kukurydza się tutaj na tym polu rozwinie. Chcę po prostu to sprawdzić, czy to, co rzeczywiście u siebie robią inne nacje, jak Nowozelandczycy czy Amerykanie, jeżeli chodzi o uprawę kukurydzy, u nas też się sprawdzi. Także będę miał, dzięki temu, że kupiłem ten kawałek ziemi, będę miał możliwość właśnie sprawdzenia metod uprawy kukurydzy, jak one rzeczywiście się sprawdzą.
No to tyle, jeżeli chodzi o raport na naszej farmie. Ja na dzisiaj kończę, dość mocno wieje, także pewnie zagłusza mnie tutaj ten wiatr. Także ja na dzisiaj się z Wami już bardzo żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w niedalekim czasie.